Cześć, nazywam się Kornel Dybul i dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie, jak nie dać się oszukać na rynku finansowym, rynku inwestycyjnym. W 2019 roku bardzo dużo inwestorów posiada inwestycje, z których nie są w stanie wyjść, czyli inwestycje, w których mają wpłacony kapitał, z których często mieli możliwość, zapisane możliwość wyjścia z inwestycji, czyli zakończenia inwestycji, ale ze względu na dużą utratę płynności w tych rozwiązaniach inwestor nie może wykupić swojej inwestycji, czyli nie może jej spieniężyć. I to jest jeden z większych problemów, który w ostatnim czasie wydarzył się na rynku finansowym, na rynku inwestycyjnym. Ten problem mamy zapoczątkowany tak naprawdę w kwietniu 2018 roku, kiedy to pierwsze instrumenty, obligacje jednej z firm nie zostały wykupione, w następstwie czego różne rodzaje funduszy inwestycyjnych zamkniętych zaczęły mieć kłopot ze swoją wyceną, czego jakby konsekwencją było, że inwestorzy złożyli żądania wykupu, często z rozwiązań, które nie dysponowały odpowiednimi środkami, nie miały zapewnionych środków płynnych na wykup inwestycji, co za sobą pociągnęło kolejne rozwiązania, czyli w dzisiejszych czasach jest dużo inwestycji, których klient posiada, które są rentowne albo były jeszcze niedawno rentowne, ale z których nie może wyjść z inwestycji. Czyli inwestor zadaje sobie pytania, jak mam inwestować, jak mam zrealizować zamknąć swoje inwestycje. Dwa, czy mam wpływ w ogóle na tą inwestycję i na to, co dzieje się w tym czasie. Albo przede wszystkim, czy taka sytuacja jest dopuszczalna, czyli czy to jest zrobione zgodnie z prawem, czy jest możliwość, aby, nie wiem, dana firma inwestycyjna nie wypłaciła mi środków, mimo tego, że ja chciałem w danym terminie z tych środków skorzystać, czy zrealizować inną inwestycję. I tutaj muszę odwołać się przede wszystkim do dokumentów inwestycji, które klient zawierał podczas decyzji o inwestowaniu. Czyli aby nie dać się oszukać, aby ta inwestycja była przede wszystkim taka, jakiej klient oczekuje, czyli klient, który jest świadomy tych wszystkich, bym powiedział, zmian, ale też ryzyk, klient musi zapoznawać się z wszystkimi dokumentami. Zazwyczaj inwestycje, o których wspomniałem kilka sekund wcześniej, miały zapisy, że w przypadku, gdy będzie utrata płynności, utrata zaufania do ich rozwiązania, będą mogły tak naprawdę redukować te wykupy, czyli decydować, czy i ile są w stanie środków zwrócić inwestorowi, a ile tych środków dalej musi pracować. Czyli przede wszystkim bardzo dobre zrozumienie produktu inwestycyjnego powoduje, że inwestor znajdzie na większość pytań znajdzie odpowiedź właśnie w tej dokumentacji, czyli firmy inwestycyjne nie mogą realizować czegoś, czego nie jest zapisane w dokumentach inwestycyjnych. Czyli obojętnie gdzie inwestor nabywał to rozwiązanie, powinien zapoznać się z wszystkimi zapisami, ponieważ w tych zapisach właśnie tkwią szczegóły, o których tutaj dzisiaj mówimy, czyli na przykład to ryzyko płynności, czy utraty części kapitału, czy ryzyko wyceny, i również sposobu, czyli co i w jaki sposób może być wyceniane, jakie czynniki mają wpływ na zmianę wartości danego aktywa. Czyli wracając do pytania, po co inwestować i jak się zabezpieczyć w tym inwestowaniu, a także jak nie dać się oszukać, bo to jest dzisiaj temat tego materiału. Należy wrócić do tego, aby inwestor odpowiedział sobie na pytanie, po co inwestuje, czyli jaki ma cel jego inwestycja i jakie narzędzia do tego wybrał. Bo być może źle dobrana rodzaj inwestycji, źle dobrany produkt inwestycyjny nie odpowiada jego oczekiwaniom od strony i stopy zwrotu, ale i od strony bezpieczeństwa inwestycji. Nie chciałbym tutaj mówić od razu, że każda inwestycja jest źle dobrana i że inwestor, który nie ma zysków, to od razu jest inwestorem, który został oszukany przez, nie wiem, firmę inwestycyjną, bank czy inną instytucję. Tylko pytanie jest, czy świadomie tą decyzję podejmował, czy był zapoznany z wszystkimi elementami zapisów umowy inwestycyjnej, którą zawierał, i czy był świadomy tego, po co i na jaki czas inwestuje, mimo że mógł zakładać ten krótszy czas inwestycji, o czym powiedziałem, tak? Czy sprawdził w dokumentach, że może dojść do sytuacji, w której będzie chciał skorzystać ze swoich środków, ale brak płynności danego rozwiązania inwestycyjnego spowoduje, że nie wiem, nie wypłaci swoich środków w ciągu 2 lat, ale będzie czekał kolejne 3 czy kolejne 4 lata. To są te ważne, bardzo ważne szczegóły podczas podpisywania dokumentów inwestycyjnych czy podczas decyzji w ogóle na jakąkolwiek inwestycję. I to porównałbym do rynku, takim dobrym przykładem może być rynek nieruchomości. To, że inwestor posiada bardzo drogą inwestycję, bardzo dobrze ma oczekiwanie zrealizowania bardzo dobrego wyniku z inwestycji, nie oznacza, że klient po takiej cenie będzie chciał ją kupić, tak? Czyli aktywo, no nie wiem, będzie wyceniał, kupił za cenę X, chce sprzedać za cenę 2x, ale tak naprawdę decyduje o tej cenie końcowej kupujący, który złoży ofertę wiążącą. I tak samo będzie w przypadku produktów inwestycyjnych. Wycena w czasie jest bardzo istotną wyceną, ponieważ ona oddaje ostatnią wartość inwestycji, ale co nie zawsze oznacza, że w każdym momencie mam dostęp do tych środków, bo wystąpi to ryzyko płynności czy ograniczenia dostępu do zainwestowanych środków. Czyli jeżeli chcemy, aby te inwestycje były bardzo powtarzalne i aby jakby zminimalizować ten poziom niepowodzenia w inwestowaniu, należy poszukiwać rozwiązań tylko i wyłącznie zabezpieczonych. Tak?
Rodzaje zabezpieczeń są różne, bo możemy tutaj mówić o zabezpieczeniu poprzez odpowiednie zapisy, poprzez umowy, poprzez poręczenia, poprzez nie wiem, zastaw nieruchomości, poprzez administratora zastawu czy administratora hipoteki. Ważne, żeby te scenariusze zabezpieczeń występowały w produkcie inwestycyjnym. Czyli żeby nie było to tylko umowa na zasadzie pewnego rodzaju zaufania, które w przypadku niepowodzenia kończy się negatywnym wynikiem inwestycyjnym, tylko żeby inwestor miał jeszcze dodatkowe możliwości zabezpieczenia, czy aby podmiot, który inwestuje te środki, zabezpieczał się na aktywach. Bo może być tak, że to będzie, nie wiem, instytucja wspólnego inwestowania w formie czy w formie funduszu inwestycyjnego, w której to fundusz inwestycyjny będzie w stanie odpowiednio się zabezpieczyć na aktywach. No i to właśnie mówię o tym elemencie zabezpieczenia, tak, żeby inwestor, czy to indywidualny, czy profesjonalny, był przygotowany zawsze na ten negatywny scenariusz, gdy coś nieprzewidzianego się dzieje, w jaki sposób mogę wyjść z inwestycji, w jaki sposób mogę odzyskać środki, w jaki sposób ta ostatnia wartość, ostatnia wycena jest zweryfikowana, przez kogo jest zweryfikowana, jakie podmioty dokonują tej wyceny, co przekłada się oczywiście znowu na powtarzalność i bym nazwał to spokojny sen inwestora. Chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na to, że inwestowanie równa się pewnego rodzaju niepewność i wszystkich ryzyk nie jesteśmy w stanie wyeliminować i nie ma czegoś takiego jak gwarantowane inwestycje. Ten 2019 rok i sytuacja, którą powiedziałem na początku tego materiału, to jest również pokłosie sprzedaży pewnych rozwiązań inwestycyjnych na rynku jako gwarantowanych rozwiązań, jako super oferty przygotowanej specjalnie, która nie może się nie udać. I tu bym chciał zwrócić uwagę właśnie na to, że nie ma inwestycji, które nie mogą się nie udać. Są zawsze elementy ryzyka i zawsze ta niepewność jest. Inwestor musi wiedzieć o tym, że inwestuje, ale ma pewnego rodzaju scenariusz, który może się nie zrealizować. I nawet pomimo zabezpieczeń, o których powiedziałem wcześniej, nie da się wyeliminować 100% ryzyka. Są ryzyka, czy są elementy inwestycji, które dzisiaj nie jesteśmy w stanie zaplanować ani zabezpieczyć. Nie mamy możliwości przygotowania się nawet na ten negatywny scenariusz. I to bym chciał, żeby każdy inwestor podejmujący decyzję inwestycyjną miał z tyłu głowy. Inwestuję, bo podejmuję jakieś ryzyko, które chcę ograniczyć, ale dalej mam pewnego rodzaju niepewny zysk w przyszłości, który chcę osiągnąć. Oczywiście ten zysk powinien być ponadprzeciętny, powinien być powyżej instrumentów wolnych od ryzyka, ale inwestowanie równa się niepewność i nie ma bezpiecznych, gwarantowanych inwestycji. Przed tym chciałbym przestrzec w tym materiale. Nie ma gwarantowanych zysków. Każdy produkt inwestycyjny, każda inwestycja, każda umowa do inwestycji ma swoje parametry, ma swoje dane i zapisy, opisy poszczególnych sytuacji. I tak naprawdę dla inwestora to jest najważniejsze, co jest napisane.
Tutaj przestrzegam przed tym, że inwestor mówi, czy mówi, a ktoś mi coś powiedział, obiecał, nie zostało zapisane. To, czego nie ma w dokumentach, to z punktu widzenia inwestora powinno w ogóle nie być brane pod uwagę. To, co mam zapisane, to jakim dokumentem dysponuję, to jest tak zwana pewnego rodzaju inwestycja opisana, scharakteryzowana. Wszystko poza tym może się wydarzyć, ale ono ma niezbyt dużą wartość. Tak? Powinniśmy patrzeć tylko i wyłącznie na dokumenty, warunki do tych umów i wszystkie specyficzne ryzyka, znowu, które zostaną zdefiniowane na przykład przez prawników analizujących te umowy czy te produkty inwestycyjne. Dlatego mówię, to co w dokumencie, jeżeli w dokumencie jest data, że dany papier wartościowy, na przykład obligacja zostanie wykupiona, czy czas trwania tej obligacji to jest 2 lata, to inwestor powinien patrzeć, że środki otrzyma za 2 lata, a nie powinien słuchać doradców, którzy mówią tak, ale firma planuje wcześniej, tam za pół roku, za rok i tak dalej, te środki zostaną wykupione. To jest coś, co może się wydarzyć pozytywnego, ale w momencie znowu decyzji inwestycyjnej w ogóle nie powinien brać tego pod uwagę. Jeżeli w dokumencie ma datę za 2 lata, to te środki ma dostępne dopiero za 2 lata. Wszystko inne jest pewnego rodzaju dużą niepewnością. Inwestor ze względu na różne produkty inwestycyjne, możliwości inwestycyjne powinien odpowiedzieć sobie na pytanie, czy sam chce zarządzać, czyli czy sam chce podejmować decyzje inwestycyjne, czy może chce robić to poprzez na przykład fundusz inwestycyjny. Jakie są tutaj różnice? No, różnice są ogromne, bo jeżeli sam chce podejmować decyzje, to będzie miał wpływ i będzie mógł zareagować na te czynniki ryzyka sam, czyli pewne scenariusze realizować źle bądź dobrze, ale wziąć za to pełną odpowiedzialność, bądź inwestować poprzez fundusze inwestycyjne, w których to nie będzie miał wpływu na politykę inwestycyjną. Politykę inwestycyjną ma określoną w momencie zawierania inwestycji, czyli właśnie w tych dokumentach, o których mówiłem wcześniej, ma opisaną, w co dany fundusz inwestycyjny może inwestować, o jakich parametrach ryzyka jest dana inwestycja, kto podejmuje decyzję, w jaki sposób jakby komitet inwestycyjny będzie te transakcje zawierał. Ale nie ma jako inwestor indywidualny przełożenia na to, czy ta inwestycja ma wejść do tego portfela, czy nie. Ten wariant jest tylko i wyłącznie możliwy, gdy będzie inwestował sam, na własny rachunek, będzie podejmował to ryzyko. Więc to są dosyć ważne momenty, w których inwestor zaczyna podejmować decyzję, czy zaczyna inwestować, które też odpowiadają, w jaki sposób chce mieć wpływ na tą inwestycję. To wiąże się z tym, kiedy chce z tej inwestycji wyjść, bo mówię, w przypadku własnym zarządzania, jeśli sam zarządza tymi środkami, będzie w stanie niwelować swoje decyzje dobre bądź złe i bezpośrednio one będą miały wpływ na jego wynik finansowy. W przypadku funduszu inwestycyjnego występuje tutaj większa doza zaufania, bo musi ufać, że w jego imieniu ten dany fundusz inwestycyjny dobrze wykonuje swoją politykę inwestycyjną, dobrze realizuje swoje założenia, po to, aby ten inwestor na koniec miał dodatnie stopy zwrotu czy zakładane stopy zwrotu z tej inwestycji. Więc tu czy bezpośrednio, czy pośrednio wpływ na inwestycje, to są też takie pytania, na które inwestor musi znać odpowiedź i na które powinien podjąć taką decyzję przed zawarciem inwestycji, czyli żeby nie miał pretensji, że ktoś mnie oszukał w jakiś sposób, nie wiem jak inwestować i czy to firma inwestycyjna, czy firma finansowa mnie oszukała, no to ważne jest właśnie, czy on chciał realizować tą indywidualną ścieżkę wzięcia odpowiedzialności, czy robił to poprzez na przykład fundusz inwestycyjny. Także to są też ważne aspekty, których odpowiedź możemy znaleźć w pytaniu, jak nie dać się oszukać firmom. Czyli czytać, jeszcze raz czytać i dopytywać, czy mam na to jakikolwiek wpływ. Jeżeli już inwestuję i jeżeli mam plan, zrealizowałem, zakupiłem dane rozwiązania inwestycyjne, to w jakimś celu, w celu określonym przez nas w czasie. Znowu jakby czas i stopa zwrotu to są dwie zmienne, które inwestor na pewno zakładał, podejmując tą decyzję inwestycyjną. Najważniejszym jest, aby trzymać się zasad, wewnętrznych zasad, które sobie określiliśmy, do których planu inwestycji, który posiadamy, a nie podejmować tych decyzji wraz z, nie wiem, tłumem. Tak? Często w psychologii inwestowania mówi się, że właśnie te decyzje, błędnie często podejmowane decyzje są podejmowane w momentach dużej niepewności na rynku, dużej paniki, gdzie inwestorzy już przestają analizować i podejmują decyzje tak jak wszyscy pozostali. Tutaj odradzam to, powinien ten inwestor oczywiście trzymać się jak najbardziej swojej strategii inwestowania i swojego czasu i planu zakończenia tej inwestycji, bo często decyzja podjęta przez innego inwestora nie będzie odpowiadała po prostu jego potrzebom i oczekiwaniom, tak? Bo inny inwestor może w innym momencie inwestował, może inwestował po innej cenie, może ma inną sytuację finansową, materialną, musi mieć inny dostęp do tych zainwestowanych środków. Więc tutaj wrócę do tej najważniejszej kwestii, konsekwencja w inwestowaniu. Jeżeli inwestujemy, i to jest, dam przykład, jeżeli, nie wiem, buduję firmę, to buduję tą firmę na długie lata, nie wiem, zakładając, że chcę ją sprzedać, czy nie wiem, chcę ją przekazać kolejnemu pokoleniu.
I bez względu, czy w danym miesiącu wynik finansowy tej firmy będzie dodatni czy ujemny, prawdopodobnie dalej ją będę kontynuował, tak? Bo mam jakiś długoterminowy cel, do którego dążę i po co to robię. Tak samo powinno być właśnie z tym inwestowaniem. Często inwestor, który jest przedsiębiorcą, patrzy trochę inaczej na swoje inwestycje. Ale te inwestycje powinny charakteryzować podobne cechy. Czy robię to długoterminowo, czy średnioterminowo, krótkoterminowo, jaki mam wpływ, czy zmieniam coś w czasie, bo tak jak prowadzę biznes, to również podejmuję pewne decyzje o zmianach, tak? Zmianach, które się przełożą z pewną niepewnością, ale oczywiście po to, żeby było jakby lepiej, czy lepiej biznes się rozwijał. Tak samo jest z tym inwestowaniem. Jeżeli coś zmieniam, no to muszę wiedzieć, po co to zmieniam. Najgorsze jest podejmowanie decyzji dla samej podejmowania decyzji, czyli bez tego konsekwentnego planu. Także inwestowanie to jest trzymanie się konsekwentnie zasad i reagowanie na to, co rynek w danym momencie robi, jeżeli znowu mam na to wpływ. Jeżeli nie, to pytanie, w jaki sposób zarządzający na przykład może wpłynąć na zmieniający się rynek, bo najważniejsze jest to, że zawsze będą te elementy niepewności, to są zawsze elementy, w których są również okazje inwestycyjne, w których można bardzo, bardzo dobrze zarobić, ale realizując pewien plan i scenariusz, po którym się poruszamy, a nie zmieniając horyzont inwestycji, czy zmieniając w ogóle całe podejście do inwestowania. Czyli też jak nie dać się oszukać, to nie ulegać przede wszystkim trendom, czyli żeby nie zrobić czegoś takiego, że okej, inwestowałem 20 lat tylko i wyłącznie w biznes, to teraz przez 20 lat czy przez 2 lata będę inwestował tylko i wyłącznie w nieruchomości, pomimo że nie mam żadnego doświadczenia, czy nie wiem, stanę się teraz największym inwestorem giełdowym, ale nigdy nie miałem akcji, tak? To, że ktoś inwestuje i ktoś realizuje dobre stopy zwrotu, zazwyczaj wiąże się z ogromnym doświadczeniem i ogromną pracą wykonaną, której po prostu nie widać. To jest ciężka praca każdego dnia nad danym etapem biznesu, danym etapem inwestycji. Czyli realizuję, inwestuję zgodnie z planem, ale pamiętam, że mam też swoje prawa. I tutaj też chciałbym wrócić do głównego tytułu naszego nagrania, czyli mam swoje prawa, czyli mogę żądać dostępu do informacji, mogę żądać dostępu do wycen, mogę żądać dostępu do dokumentów, mogę pytać, dlaczego to w jaki sposób zostało wycenione. Czyli nie zapominajmy też o tym, że inwestor na rynku kapitałowym, czy inwestor inwestujący z firmą inwestycyjną, z firmą finansową, z bankiem, ma swoje prawa. Oprócz tego, że w momencie zawierania transakcji musi mieć dostęp do wszystkich informacji, do wszystkich dokumentów, z którymi musi na spokojnie się zapoznać. Przestrzegam przed super okazją, hitem, który trwa tylko jeden dzień i dzisiaj trzeba podjąć decyzję. Jeżeli, drogi inwestorze, masz taką propozycję, to w ogóle jej nie analizuj. Każdy inwestor i każda instytucja, która poważnie podchodzi do swojego inwestora czy potencjalnego inwestora, dostarczy odpowiednie dokumenty i da odpowiedni czas. Ty, drogi inwestorze, wtedy zdecyduj, czy masz wystarczającą wiedzę, aby odpowiednio to ocenić i podjąć decyzję, czy może warto z kimś to skonsultować, skorzystać, nie wiem, z prawników, z doradców inwestycyjnych, doradców podatkowych, aby sprawdzić, czy na pewno dla Ciebie to jest dobra droga i dobra inwestycja. Ale wymagaj też na drugiej stronie, czyli na stronie, bym powiedział, instytucji, które to proponują, aby dostarczyły Ci ten komplet informacji, który jest niezbędny. Wierz tylko w to, co jest zapisane w dokumentach, sprawdzaj charakterystykę danych rozwiązań inwestycyjnych, odpowiedz sobie na pytanie, czy taką inwestycję poszukujesz, czy to jest coś, co pasuje do Twojego profilu inwestycyjnego i wtedy uważam, że nie dasz się oszukać instytucjom czy rozwiązaniom inwestycyjnym, ponieważ będziesz to robił świadomie, a też świadomie będziesz tak naprawdę wymagał od drugiej strony i świadomie będziesz komunikował, w jaki sposób charakteryzujesz tą inwestycję. Więc wrócę do tego, że bardzo ważnym elementem jest świadomość, tak? Świadomość, nauka, wiedza, która uważam i wierzę w to, że przeszkodzi, aby dać się oszukać. Tak? Oczywiście są elementy emocjonalne i emocje przy inwestowaniu powinniśmy najlepiej wyłączyć. Nie zawsze jest to możliwe i ten czynnik emocjonalny często zaburza, bym powiedział, podejmowanie decyzji konsekwentnie czy konsekwentnie realizowanie z zakładanego scenariusza, ale powinniśmy, mając te prawa jako konsument, wymagać na drugiej stronie odpowiednich zapisów. Jeżeli czegoś nie rozumiesz, nie wiesz, dlaczego tak jest, to po prostu zaczekaj, podejmij tą decyzję później, ale ważne, żebyś wiedział, dlaczego to robisz i w jaki sposób ta inwestycja ma pomóc, czy ma zarobić dodatkowe środki. Mimo tego, że powiedziałem, 2019 rok jest rokiem trudnym i dużo się w ostatnim roku wydarzyło, jest bardzo dużo atrakcyjnych aktywów, w których można wykorzystać i w tym czasie po prostu dobrze zarobić i zrealizować stopy zwrotu, ponieważ jest bardzo dużo przecenionych już aktywów czy biznesów, które mają pewnego rodzaju swoje problemy, na przykład płynnościowe, w których to można zrealizować dobry plan inwestycyjny i poszukiwać takich rozwiązań. Więc w każdym okresie da się inwestować, w każdym okresie, nawet najgorszym, da się zarabiać dobre stopy zwrotu. Wielcy inwestorzy giełdowi na całym świecie mówią o tym, że najlepszy biznes robi się wtedy, kiedy jest największa niepewność, największa panika, ponieważ wtedy inwestor indywidualny jest w stanie najtaniej sprzedać aktywo, które, nie wiem, nerwowo trzyma w ręce i chce się go szybko pozbyć. I tak też profesjonalni inwestorzy podejmują działania. Jeżeli popatrzymy sobie na historię ostatnich 10 lat, czy dłuższego horyzontu, 2008-2009 rok, bardzo silne przeceny, większość analityków spodziewała się, czy często mówiła o największym kryzysie, o już tak naprawdę końcu inwestowania, a z dzisiejszej perspektywy 2019 roku widzimy, że to były najlepsze momenty na inwestowanie w bardzo dużą grupę aktywów, czy w 2011 roku, tak? Podejmując wtedy bardzo duże oczywiście ryzyko, tak? Ryzyko inwestowania w niepewności, w dużym stresie, kiedy bardzo mocno aktywa się przeceniają, ale jeżeli ktoś miał to plan, odpowiednio przygotował kapitał wcześniej i zakupił aktywa, czy dobrze je wybrał, no to z perspektywy tych 10 lat pewnie zrealizował bardzo duże stopy zwrotu i dzisiejsza zmienność, czy dzisiejsza niepewność, o której mówię, jest dla niego pewnie kolejnym elementem, dobrym momentem do kolejnych zakupów. Także jeżeli inwestor jest przygotowany, to nie da się oszukać, a z drugiej strony będzie realizował dobrą stopę zwrotu. Także gorąco zachęcam do tego, żeby zapoznawać się z dokumentami, analizować i podejmować decyzje inwestycyjne, bo nawet w niepewnych czasach da się inwestować i da się zarabiać. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że te informacje, które przekazałem, były istotne i gorąco zachęcam do subskrybowania kanału.